Jest wreszcie kolejny level. Witam was, drodzy widzowie. Dzisiaj tak bardziej bez skina. <laughs> Chyba coś mam z netem albo nie wiem. W każdym razie udało się odblokować poziom astralu. Myślałem, że pierwszy będzie nether, no ale nie szkodzi. Mówi się trudno. Yy, przynajmniej sobie troszkę bloków powymieniamy na inne. Yy. Między odcinkami. Nie, zając, nie idziesz tam. Sio, won. Tutaj nie wolno zajęcom. Tam są koty. Koty ci krzywdę zrobią. Siedź tu z koniem. Czy mogę? Co mi facet dupę? Się rozpycha jak... Dobra, teraz jakąś skrzynkę będę musiał poświęcić w całości na Astrala. I to chyba będzie ta na dole, co? Zobaczymy, co ten mod naprawdę ma nam do zaoferowania. Poza gwiazdami. Gwiazdy wiemy, że są. Dobra, no i tak się to prezentuje na początek. Pełno tych kamiennych kryształków. E, one same zajmą mi pewnie osobną skrzynię. I od pewnego momentu będę musiał je wypierdzielać, bo już pamiętam, jak to było w przeszłości. No ale zobaczymy. Głównie chodzi mi o te bloki. Pomogą mi zbudować altary wyższych poziomów. No i niektóre niezbędne rzeczy, takie jak akwamaryn albo star metal, którego nie pozyskam inaczej. Tutaj jest trader, <laughs> który mi się w nocy zrespił, który...
Bye bye, maszkaro!
Co on ci robił, ziabko?
Czesio poniszczył żabkę!
Yy, w każdym razie, no, sprzedał mi trochę ogórków, po których mnie brzuch bolał i yy, lot czmiela, <laughs> płytę muzyczną. Dobra, mam nadzieję, że golem się nie wścieknie o niego. To nie jest swój, to był obcy. Tak więc spokojnie, proszę szczymać golema. A, i nie wiem, czy pokazywałem, ale zdobył nam się piesio. Zrespił się, więc mamy psia. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dajcie mu znać, tfu, dajcie mu znać, tak. Nadajcie mu imię w komentarzach. Ewentualnie mogę go nazwać, oj, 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 po jakimś widzu. Jeśli ktoś chce, to jak tylko będą name tagi, to pieś dostanie jednego. Chociaż chyba niektórzy villagerzy też sprzedają name tagi. Tak sobie myślę, skąd ja je pozyskam, bo stąd wykopać byłoby ciężko.
Dobra. Y, mamy sporo tych kryształków już i coraz więcej cały czas. Więc hmm, jakby je tu fajnie zagospodarować. W sumie to, tak w sumie w sumie, będę musiał na dużej wysokości zainstalować sobie um, wiatraki. Jak już będę mieć wiatraki, które będą robiły energię dla mechanizmu, to przyda się, żeby było też yy, miejsce dla altara. Więc dwie korzyści w jednym połączymy i zrobimy sobie jakieś ładne wejście. Hmm. Jeśli chodzi o drewno, to obawiam się, że nie mam drewna. O, dwie deski, dobra, to zmienia postać rzeczy. Dobra, to tak, biorę sobie kobla, jak znajdę jakiegoś. O, dokładnie. Niedługo mi się skończy, widzę. Ale jeszcze troszkę jest. Więc teraz muszę tylko naścinać drewna. Dobra. Yy, jesteśmy na siedemdziesiątym bloku. No to tak chociaż sto metrów do góry bym poszedł, żeby był w miarę zasięg dla ołtarzyka. Więc musimy natrzepać całą kolekcję drabinek. Pyk i... Jak się je robiło, tak? Nie.
O, jest. Aha, tak, dobra. Um, tak będzie sto. Dobra. O kurde. Troszkę mi się przegło. Mm, no nic. Kot, co ty tu robisz? Nie, ty robisz wypad. Za dużo kotów mam na wyspie, wszystkie zajęce mi zabijacie. Sio, nie chcecie tu. Zobaczymy w ogóle jak zajęce. Mam dwa. Jeden tutaj, u kunia i widzę dobrze się ma. Ała, spadłem. A drugi, co tu robi koń, przepraszam bardzo. A drugi widzę dobrze się bawi. No. Także ten. Hmm. Tutaj będzie farma, więc wejście na górę. Ta papuśka naprawdę mnie niepokoi. Naprawdę się niepokoję, że ona coś głupiego mi wywinie. Chodź tu, papuśko. Papuśka! No czubie przez ciebie kurcoki się nakręciły. Ech. Papuśka, chodź tu. Dziękuję bardzo. Zapraszam papuśkę ze mną. Chodź tu. Nie, no kolejna, która chce w cymbał dostać. Naprawdę. Chodź tu, papuśka. Chodź. No, czemu jak zeskakuję z tego, to ona za każdym razem zlatuje, a potem pierwsze co to pcha się na chama do kurczaków. No. A! Co za głupie bydle małe. Tu cię zrzucę, żebyś nie doleciała mi nigdzie. I usadzę na dupie, jak tylko się będzie dało. Albo zrobię tak. Chodź tu. Siadamy na dupie. Dziękuję. A potem idziemy. Chodź. Tam czeka druga papuśka. Zrobię wam potem budkę na... dla ptaków. Nie w tą. Czemu ja cię pcham w jedną, a ty idziesz w przeciwną? Co to jest w ogóle? Co się w tej grze dzieje dzisiaj? Moby wścieknięte. Widzicie to? No ja ją pcham w jedną stronę, a ona sunie w moją. Dobra. Papuśka zaparkowana. Można iść. Um, tu. A lapis też schowam. Aha. No i tutaj tak by nie wszedł cały, więc wszystko jedno. No i zostaje mi zrobić drabinki.
Stąd by było fajnie strzelać do tych dziadów, jak się zrespią, więc zrobimy tak. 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 I tutaj platformę do strzelania do dziadów. O, idealnie. Na razie takie maleństwo, bo nie potrzebuję większej, raczej mi ich nie oddadzą z takiej odległości. A jakby chcieli, to będziemy myśleć wtedy. Dobra, jestem na sto sześćdziesiątej szóstej kratce i brakło mi odrobinę mm, kobla, więc schodzimy na dół. O, od pewnego momentu dopiero, ale załapało w końcu. Okej, teraz jeszcze na górę muszę wrócić. Już myślałem, że mi się skończyły też drabinki. I tutaj na górze będę mieć swój ołtarz. Dobra. Jestem na dachu tego świata. Ha. Ładnie tu. W sumie nawet. Użyję desek, bo mam przy sobie je akurat, w przeciwieństwie do kobla. Kobel mi się chyba z całej bazy skończy właśnie, więc też będę musiał pomyśleć nad jego ogarnięciem. I brakuje mi trochę świeczek, więc zrobię Skyfall. Ała! To miało się skończyć w basenie, ale widzę, że trochę nie bardzo pykło. <laughs> No cóż, byłbym w szoku, gdybym trafił w ten basen na ślepo. Ale fajna krówka grzybowa, ale będzie. Tylko drugą jeszcze trzeba jej dorobić. Co ty robisz tu? Co to miało być? Dobra, miejsce już jest uszykowane, więc musimy ogarnąć, jak się robi podstawowy altar. Więc tak, tutaj są wszystkie rzeczy z tego moda i nas interesuje, o, Luminous Crafting Table. Um, muszę sprawdzić w necie, jak to się kraftuje. Dobra, internety twierdzą, że potrzebuję tego kryształu, tego tu i po prostu craftingu, żeby zrobić Luminous Crafting Table. Ten tu. Czy mi się robi dzień? Mam nadzieję, że nie. Więc tak, yy, zrobimy sobie dwa craftingi, bo wiem, że jeden pójdzie na altar i zobaczymy, czy to działa.
O! Lekko tu ciasnawo. Nie powiem. Czyń swoją magię. A ja w tym czasie powiększę miejsce, żeby nie zlecieć na głupi ryj. Chociażby tak. Halo? Czyń swoją magię? Hmm. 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 A jak się robi te różdżki? Czekajcie. Linking tool? Nie, nie mogą wymagać linking toola, żeby używać. A, może chodzi o to. Dobra, spróbuję przy jej pomocy. Dobra. Aż tak mnie nie upośledziło, żeby nie trafić. Czy ja mam tą różdżkę, to trzeba? Nie, mam linking tool. Fajnie, ale mi jest potrzebne co innego. Dwa akwamaryny. Yy, perła. Na początku gry zdobyłem perłę kilka odcinków temu i wreszcie znajdzie zastosowanie, o ile ja znajdę ją. Jest perła, dobra. Jest perła i dwa marble. Okej, nie chcę jej trzymać w ręku, jakoś tak się czuję, jakbym miał zaraz ją wyrzucić przypadkiem. I gdzie ty jesteś? Tu. Pyk, pyk, dup. Dziękuję, dziękuję i lecimy. Dobra. I teraz tak. Tu. E. Ło! Ło! Magia się dzieje! Moi drodzy, co to się dzieje? Ej, fajnie to wygląda, naprawdę. I teraz altar tieru pierwszego. Y, robi się go... Aha, w ten sposób. I potrzebuję już mieć wiadro ciekłego światła gwiazd. Świetnie, że nie mam go jak pozyskać. Lightwell muszę mieć. Dobra, a jak się robi Lightwell? A dość prosto. Na tym pierwszym tierze, dobra. Zrobimy sobie Lightwell i przygotujemy wszystkie składniki, żeby zrobić altar tier jeden. Yy, więc tak. Nie chcę tego linkować do niczego. Więc tak, yy, gdzie to było?
Halo, kociołek. Kociołko. Jest kociołko, dobra. Y, dwa runiczne, dwa chiselowe, trzy runiczne, dwa chiselowe. Ok. I to. To. Y, to. Runiczne i dwa chiselowe. Ok. I to mi da wiadro yy, światła gwiazd, kiedy dostarczę odpowiednie materiały. Muszę jeszcze zobaczyć, co jest potrzebne. I tak, dwa filary, cztery filary i dwa chiselowe. Ok. Cztery filary, dwa chiselowe i to. Yy, dwa chiselowe. I z jakich się robiło filary, bo wiem, że ich się przekraftowuje jedne w drugie. Ze zwykłych, dobra. Dwa filary, czyli wystarczy mi to. To odkładam. I tak, dwa filary. Pyk. Mm, na pewno dwa? Jasne, że nie. Cztery. No jasne. W ogóle to wezmę to wszystko ze sobą i zostawię to prawdopodobnie już na górze. I jeszcze jeden ten. I star metal. Bo czemu nie? O. A cóż to? Halo. A dobra, bo to jest... To jest ta notatka, która była załączona do prezentu. Dobra. A już się zaraz dzień będzie robił, więc nie wiem, czy tej nocy jeszcze zdążę, a nie chcę tego popędzać, bo i tak prawdopodobnie no, zaraz będzie dzień. Więc dobra, przygotuję sobie tylko wiadro. We wszystkich siedzą ryby, serio. Mm. Czy ja nie mam wiadra w bazie? Aż taka bieda. Jest, trzy wiaderka, dobra. I zabiorę ze sobą też skrzynkę tam na górę. I myślę, że po prostu przeczekamy cały dzień, aż będzie wieczór. Dobra, za mną jak widzicie jest już księżyc, więc przeawczyłem wystarczająco dużo i robi się. Mamy light well, doskonale. Więc robimy tak. I teraz z czego się robiło to światło? Wow, Cave Illuminator, jaki ładny. Więc tak, ciebie robiło się... Halo. Akwamaryn daje mi jedno pełne wiadro, a te kryształki też. Dobra. To wrzucę jeden akwamaryn, bo mam. Proszę się przemielić.
Halo? A, dobra, bo tu się klika, a nie. O, teraz siedzi. No. I ładnie się stapia. Znaczy, oficjalnie to światło gwiazd na nim osiada i się skrapla. No, ale wszyscy wiedzą, że skoro on się zużywa, to znaczy, że się topi. I tak, co jeszcze potrzeba? O Jezu, jak dużo tego. Ło, a jaki ładny jest blok Star Metalu. Ej, no oszukali mnie. Zostałem oskamowany. Braknie mi akwamarynów zaraz. Proszę przestać. Proszę przestać nie wystarczyć. Ten jest... Niby są takie same. No, starczy? Weź starczy. Dobra, w tym czasie ogarnę sobie altar, pozostałe rzeczy. Aha, w sumie same się ogarną, jak tylko to uzbieram. Ale dziwne, że nie zrobiło mi całego wiaderka. Pokażcie to jeszcze raz. Akwamaryn robi tysiąc milibucketów, czyli wiadro. Więc o co chodzi? Wszystko robi tysiąc. Tu nie ma innych receptur. Chyba że on robi do tysiąca, a ten po prostu se wcześniej pękł. To by było dość kiepskie. Szkoda, że nie wziąłem więcej tych kryształków, ale jeszcze jeden mogę poświęcić. Ile w zasadzie mogę poświęcić? Tutaj już idzie tylko jeden z tych kryształków, a akwamaryny chyba wszystkie mogę wrzucić w to. Więc o tyle dobrze. Jest, wreszcie. Dobra. To w takim razie możemy zrobić altar. Tieru pierwszego. Tylko czekajcie, bo ja to chcę przerobić na altar. Mam nadzieję, że to nie stanie się samo altar. Chociaż nawet jeśli się stanie, to w sumie nic nie szkodzi, bo to przesunę. Ta, staje się altarem. Ło! Dobrze, mamy altar. Łe! Lecę! Złapę! Złapę! Nie złapałem. Ach, dlaczego on tam spadł w ogóle? Co to miało być? No, świetnie. Dobra, jest altar tieru pierwszego. Czy jest jakiś przewodnik? Bo był przewodnik po tym modzie, przepraszam bardzo. O, jest, Astral Tom. Aha, nie mam papieru. Nie mam papieru, bo nie mam trzciny jeszcze. Więc sobie nie pozbieram. Będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, aż trzcinę ogarnę. Chyba że czekajcie, może uda się ją jakoś wyprodukować z esen... esencja natury. O! Ale tego jeszcze nie mam. Tego to też. Hmm, jak się ją robi? No domyślam się, ale Aha. To se zrobiłem. Oho. Naprawdę. A papier? Jakoś inaczej. Papier. Yy, pulpa drewniana. Spoko. Tree bark. O, widzisz. Mogę... Aha, obierać drewno z kory. I w ten sposób... No dobra, ale jak to się robi? Prosto się to robi. Czekajcie, to ja to zrobię i będę mieć papier. Um, tak. Tak. Tu. I tu. I myk. I gdzie by cię tu położyć? A tutaj se dupnę. Pyk. Pyk. O nie, ja nie chcę tego tam zostawiać. I spróbujemy na tym drzewie. Czy wyjdzie mi papier? Aha, bo ja próbowałem porąbać siekierę drewnem, prawda? Tak, oczywiście, że tak. Dobra, udało się. Mam sześć barków. I czy teraz te barki pozwolą się przerobić na papier? O kurde, mam kartki. Hehe. To jeszcze dzisiaj zrobimy Astral Tom na koniec. Tak, tak, tak. A trochę więcej zrobię, bo jeszcze ten... Mm, ten, ten. Ten pergamin na górze. Parchment. O kurde, cztery. No to trochę drewna pójdzie. Ale przynajmniej dostaję drewno z powrotem, tylko że oskubane. Wciąż się na deski nada, tak czy inaczej. Dobra, to tak. Yy, dwanaście. A! Dobra. Yy, dwanaście, piętnaście potrzebuję, czyli styknie już. Dobra. Grunt, że styknie mi. Ciebie wywalamy i ciebie też spalamy. Natomiast ciebie, a już niech zostanie na trójce. Aha. Śmieszna robota. Dobra. I tak, yy, to przerabiamy. Pyk. Mm, to jedno, nie wiem, czy mi się jeszcze przyda, ale zostawiamy na wszelki. Yy, skóra. Gdzieś na pewno mam skórę. O, dokładnie. Czy ja jedną potrzebowałem, czy trzy? Chyba jedną, nie? Jedną. Leather scrap też mi coś. Dobra, jest. I teraz tak, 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 tak.
Akwamarynek. I brakło mi kartek, prawda? Nie, nie brakło. Brakło mi akwamarynów. Dobra, to na szybko wykopę jeszcze jeden. To posortuję sobie i temu, mam straszny pierdzielnik. Dajcie akwamaryn, tylko jego mi potrzeba, a nie jakichś kamyków. Jest akwamaryn, wreszcie. Dobra. Więc mogę zrobić tak i mam Astral Tome. Haha. Myk. O. Okej. Czy mi się odblokowały już wyższe tiery? Dobra. Przewodnik jest. Więc ja w tym miejscu... Chciałeś coś? Mam nadzieję. Ja w tym miejscu podziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!